Parówki na Orlen dostarczała firma z Myślenic, z rodzinnych stron Daniela Obajtka.
To jest bulwersujące, to jest nieetyczne, to jest skandaliczne.
Nie było żadnych ustawiań, to jest przede wszystkim, to jest fałsz i obłuda.
Niebywałe. Znaczy, to po prostu niebywałe.
Andrzej Stankiewicz, wicenaczelny Onetu, dostarczył w telewizji T V P Info bezlitosnej analizy dotyczącej skandali związanych z Danielem Obajtkiem i zarządzaniem Orlenem, ujawniając szczegóły, które sprawiają, że zarzuty złego zarządzania i przekrętów stają się bulwersującą sprawą. Na początku posłuchaj obecnego prezesa Orlenu, który mówi o interesach, jakie ubijali współpracownicy Obajtka w czasach, gdy zarządzał on Orlenem.
Niedługo złożymy doniesienie do prokuratury w nowej sprawie. To jest bulwersująca sprawa, bo dotyczy oczywiście prze, przekręt, prze, prze, przekręt, tak.
Przekręt.
I dotyczy e, e, złego zarządzania spółką, ale to, co jest bulwersujące i to, co jest godne najwyższej pogardy, może, bo, przepraszam, ale to jest to, że dotyczy dwóch najważniejszych członków zarządu poprzedniego, poprzedniego zarządu. Stworzono taki mechanizm, w którym w przetargach wygrywała spółka niezwiązana z nimi, która składała oświadczenie, że jest w stanie wykonać pewne zlecenia, po czym nie umiała tego wykonać, a dawała te zlecenia spółkom należącym albo współnależącym do dwóch najważniejszych członków poprzedniego zarządu. To jest bulwersujące, to jest nieetyczne, to jest skandaliczne.
A teraz zobacz tłumaczenie Obajtka.
Nie było żadnych ustawiań, to jest przede wszystkim, to jest fałsz i obłuda. To jest tak naprawdę ratowanie się pana prezesa Fąfary, ponieważ no, jak widzimy, jego zarządzanie firmą nie przynosi żadnych efektów.
W ciągu jednego dnia dosłownie z, fi- z firmy wypłynęło półtora miliarda złotych, które zostało wydanie, polecenie, przekazanie tych pieniędzy zostało wydane na telefon, przez WhatsAppa, do firm, które zupełnie nie mają doświadczenia w handlu ropą, bez żadnych zabezpieczeń. To jest po prostu skandal, to jest niewyobrażalne. Ja nigdy nie zetknąłem się z taką sprawą.
I tu wchodzi na scenę Andrzej Stankiewicz, znany z precyzyjnej, bezkompromisowej narracji, prześwietlając Orlen od kuchni, bez litości dla faktów, które szokują i domagają się odpowiedzi.
Trzy rzeczy, jeśli pozwolisz, bardzo szybko, drobnych rzeczy. Parówki na Orlen dostarczała firma z Myślenic, z rodzinnych stron Daniela Obajtka. Jej właścicielka była powiązana, też pracowała w Orlenie, w agencji restrukturyzacji, którą Obajtek wcześniej kierował. Yy, to a propos Daniela Obajtka. Był drugi yy, członek zarządu, o którym mówi prezes Fąfara, zapewne chodzi o Artura Buraka. Na przykład Artur Burak dawał zarobić i od razu go pozdrawiam, bo on lubi pozywać dziennikarzy, Radosława Tadajewskiego. To jest taki biznesmen, z branży internetowej, między innymi, który marketing, któremu dawał zarabiać w spółkach państwowych, pan Artur Burak, a on zatrudnił, a, przepraszam, Adam Burak, a on zatrudnił matkę Buraka pod zmienionym nazwiskiem, żeby nie było widać, że to jest jego matka.
Adam, Adam Burak.
Sprytne, sprytne.
O T S, te, te półtora miliarda, o których mówi prezes Fąfara, chodzi o spółkę szwajcarską Orlen Trading Switzerland, która miała dokonywać transakcji zakupu ropy w Wenezueli. Okazało się, że półtora miliarda wyparowało, bo tam wysłali tankowce do Wenezueli, nie było tam żadnej ropy. Trzeba było jeszcze zapłacić za te tankowce i za to, że czekały, a pieniądze wyparowały do jakiejś firmy dwudziestopięcioletniego Chińczyka. Niebywałe. Znaczy, po prostu niebywałe. I ym, powiedzmy, że w dodatku dwa lata minęły, a Daniel Obajtek ma relatywnie drobny zarzut. Za to, że wydał trzysta tysięcy z kasy Orlenu na wynajem, yy, wynajem detektywa, który śledził polityków Koalicji Obywatelskiej.
Podsumowując te bulwersujące mechanizmy, widzimy model władzy PiS, gdzie państwo było prywatnym folwarkiem elity. Miliardy znikały w cieniu bezkarności, a obywatele płacili rachunek wyższymi cenami paliw i słabszą gospodarką. To nie były błędy, to system. Konflikty interesów, ukryte powiązania i kreatywne wyprowadzanie publicznych pieniędzy chronione polityczną tarczą partii. Demokracja nie toleruje takiego cynizmu, wymaga transparentności, sądów niezależnych od partyjnych układów i realnej odpowiedzialności tych, którzy traktowali Orlen jak bankomat. PiS wiele obiecywał, ale zostawił po sobie audyty strat miliardowych, masowe zwolnienia i prokuratorskie śledztwa, które toną w papierach. Kaczyński wynosił swoich na ołtarze, C B A zbierało haki na opozycję, zamiast ścigać swoich, a spółki Skarbu Państwa stały się narzędziem politycznej gry. Efekt? Osłabiona gospodarka, utrata zaufania inwestorów i Unii Europejskiej, wyższe podatki ukryte w cenach na stacjach. Prawdziwa demokracja to nie propaganda sukcesu, to mechanizmy kontroli, gdzie każdy obywatel ma prawo pytać, kto za to zapłaci. Dzisiaj, gdy sprzątamy po latach PiS, widzimy cenę bezkarności, osłabione spółki energetyczne, inwestycje w błoto i długi, które spłacamy my wszyscy. Ale to szansa na odbudowę, niezależną prokuraturę, audyty bez politycznych filtrów i rządy prawa, gdzie państwo służy obywatelom, nie odwrotnie. Głos demokratyczny mówi jasno, bez rozliczenia przeszłości nie ma przyszłości.